Yo, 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 siema, siemanko ludziska. Witam was serdecznie na kanale Team Króla. Ta wiadomość jest adresowana dla każdego, kto chce dostać się do Team Króla, do HypeMMA. Bardzo prosiłbym każdego, kto wysłał już nam swoje zgłoszenie, wysłać jeszcze jedną wiadomość, którą znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Wiadomość ta brzmi tak. Wyrażam zgodę na publikację mojego wizerunku i napiszcie swoje imię, nazwisko. Jak coś, to w opisie podaję e, tekst, który po prostu starczy skopiować i wysłać. W priorytecie będziemy oglądać filmiki, publikować filmiki e, z waszych zgłoszeń tych ludzi, którzy podeszą nam jeszcze taką informację, że wyrażają zgodę na udostępnienie swojego wizerunku. Także krótka podpowiedź jeszcze ode mnie, że nie staracie się tam pokazać się jak z najlepszej strony, takiej, że jesteście taki super puper sportowcy i tacy sztywni, a najważniejsze chodzi w tym castingu to wasza osobowość. Każdy z nas, ja, Kasjo, czy tam Damian Majewski będzie oceniał to przez pryzmat swojego doświadczenia i swojego poziomu jak, i względu jak patrzę na sport. Ja będę to też oceniał pod swoim, pod swoim pryzmacie takim jak początkujący. Wiem po prostu, że niektórzy z was nigdy nic nie trenowali, ale tak jak mówię, najważniejsze to jest osobowość. Żebyście byli, byli ciekawi, żeby was polubili ludzi, żeby was polubili też my. I pozytywny uśmiech, pozytywne nastawienie i myślę, że się uda. Pozdro i widzimy się za niedługo.